Co sądzisz o Scoia'tael?
Nie interesują mnie konflikty polityczne. My, druidzi, przetrwamy wszystkie zawieruchy, ponieważ nie jesteśmy zagrożeniem. Nie mamy nic, na czym zależałoby królom, cesarzom i innym władcom. Oni zaś wiedzą, że nam niepotrzebna ich władza.
Mogliby mieć za złe udzielanie schronienia wiewiórkom.
Pomagamy wszystkim potrzebującym, jeśli tylko szanują nasze obyczaje. Ludziom i nieludziom. A elfy to dzieci lasu. Szanują i rozumieją naturę.
Ludzie nie rozumieją natury?
No nie wszyscy niestety. Rzeki w okolicach dużych miast są zatrute odpadami z manufaktur. Lasy wycina się bez opamiętania. Gatunki pospolite jeszcze kilkadziesiąt lat temu teraz są rzadkością.